Cześć, dziś chciałem Wam przedstawić szlifierkę prostą PARKSIDE PGS 500A1 500W. Ma wiele uniwersalnych zastosowań. Nadaje się do szlifowania bądź mocnego skrawania. Posiada mocny silnik o bezstopniowej regulacji prędkości obrotowej. Ma też łatwą wymianę nasadek dzięki blokadzie wrzesiona Speed Lock. Dzięki temu pasuje do dostępnych w sprzedaży nasadek i akcesoriów szlifierskich firmy PARKSIDE. Jak widzimy na wideo, troszeczkę ich jest w zestawie. Oczywiście zestaw jest dodatkowo dokupiony, gdyż w zestawie w walizce znajdowała się tylko jedna nakładka. Sama szlifierka ma ergonomiczny i antypoślizgowy uchwyt, dzięki czemu pewnie trzyma się ją w dłoni oraz ma wygodną do przechowywania walizkę. Ja używam głównie nasadek do szlifowania drewna, desek, różnych rzeczy, które po prostu tworzę sobie samemu w domu. Można też zobaczyć je na moich filmikach innych, na które serdecznie zapraszam. Teraz przejdziemy już do testu samego szlifowania. Oczywiście musimy zapewnić należytą ochronę, dlatego biorę rękawiczki ochronne i zaczynamy cały test. Popatrzcie sami.
I tak to właśnie wyglądało szlifowanie. Pokażę Wam kilka jeszcze końcówek, które posiadam w zestawie, który dokupiłem. Mamy tutaj końcówki do wiercenia, frezowania, grawerowania, polerowania, oczyszczania, szlifowania czy rozcinania różnych rzeczy, drewna, tworzywa sztucznego i metalu. Moja ocena jak najbardziej dobra. Szlifierka nadaje się do domowego użytku, jak na mojej nie tylko. Ma dużo dodatkowych części, dzięki czemu można naprawdę sporo rzeczy porobić. Także dziękuję Wam już bardzo. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam. Hej!